Z Ewangelii według świętego Mateusza. Po przyjściu do swojego rodzinnego miasta Jezus nauczał w synagodze, że aż dziwili się i mówili: skąd mu ta mądrość i moce? Czyż nie jest on synem cieśli? Czy jego matka nie nazywa się Maryja, a jego bracia Jakub i Józef i Szymon i Juda? I czy nie ma u nas wszystkich jego sióstr? Skąd więc w nim to wszystko? I czuli się nim zgorszeni. A Jezus powiedział do nich: nigdzie nie lekceważą proroka, jak tylko w jego ojczyźnie i domu. I z powodu ich niedowiarstwa niewiele tam cudów uczynił. Ta dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją wczorajszej. Przypomnę, że ostatnie zdanie wczorajszej Ewangelii brzmiało, kiedy Jezus skończył te przypowieści. Pamiętamy, w minionych dniach mieliśmy całą serię przypowieści o Królestwie Bożym. I kiedy Jezus skończył te przypowieści, odszedł stamtąd, gdzie je głosił i przyszedł właśnie, teraz słyszymy, do swojego rodzinnego miasta i tam nauczał. I też słyszeliśmy wczoraj, na koniec właśnie tej ostatniej przypowieści o Królestwie Niebieskim, Pan Jezus mówił o tym, że Królestwo Niebieskie podobne jest do gospodarza, który ze swoich składów wydaje rzeczy nowe i stare. I to, co się wydarzyło w Nazarecie oczywiście, nie? To rodzinne miasto Pana Jezusa to jest oczywiście Nazaret. To w jakim stopniu właśnie nawiązuje do tego. Jest przykładem na to, że jednak byli, nie? W tamtym czasie, kiedy Pan Jezus nauczał, żył, chodził po tym świecie, że byli tacy ludzie, którzy właśnie byli zamknięci na coś nowego. Tak. Znali Pana Jezusa od małego.
I w ich mniemaniu wszystko o nim wiedzieli. Wiedzieli, że jest jednym z nich, że jest synem cieśli. Pewnie to też, być może to oznaczało, że Pan Jezus sam był też cieślą, a więc był rzemieślnikiem, nie? Który wykonywał dla nich jakieś przedmioty, rzeczy. Chociaż Roman Brandstaetter w swojej książce Jezus z Nazaretu sugeruje, że no tak w fabule tej książki, bo przypomnę, jest to taka fabularyzowana opowieść o Panu Jezusie, o Jego życiu. I on tam sugeruje, że Pan Jezus, czy według treści tej książki, Pan Jezus, mimo tego, że był z zawodu cieślą, jako syn cieśli, to jednak nie pracował w tym zawodzie, tylko był pracownikiem rolnym. No mniejsza o to. W każdym razie znali go, wiedzieli. Jeden z nas, nasz człowiek, wszystko o nim wiemy. I teraz nagle jakieś nowe rzeczy. No. Nagle się okazuje, że on jest mistrzem takim duchowym, nie? Rabbim, nauczycielem Izraela, tak? Nauczycielem wiary. Tak właśnie. Jak to? To coś nowego. To coś nowego. I na skutek tego nie mogli uwierzyć. Nie? Zobaczmy. Tylko dlatego, że zobaczyli coś nowego. Ta Ewangelia sugeruje, że gdyby do nich przyszedł Pan Jezus, to miało miejsce właściwie we wszystkich innych miejscach, nie poza Nazaretem. Że gdyby do nich przyszedł jakiś inny człowiek i głosił dokładnie to samo, to oni by byli bardziej otwarci. No. W każdym razie prawdopodobnie wtedy Pan Jezus doświadczyłby takiej samej wiary z ich strony, jak w innych miejscach. No. Tam, gdzie przychodził jako obcy. No. Tam, gdzie ludzie po raz pierwszy go widzieli i doświadczali i dla których już nie był stary. No. Stary, mam na myśli oczywiście nie wiek, tylko to, że znają go od kilkudziesięciu lat.
Tak, jest coś takiego. No w każdym razie o tym mówi ta dzisiejsza Ewangelia. I to myślę, że to jest to zjawisko nie dotyczyło tylko dawnych tych czasów, nie, Pana Jezusa. Teraz może być coś podobnego. Podobne zjawisko. Ono ma miejsce de facto właściwie zawsze, kiedy ktoś, kto był katolikiem od dziecka, chodził na lekcje religii, no i chodził zawsze na mszę do swojej rodzinnej parafii. Tam od kilkudziesięciu lat był ten sam proboszcz, może nawet nie było żadnych wikarych, albo jeżeli byli wikarzy, no to bardzo byli podobni w nauczaniu, nie? Do proboszcza, jakoś tak nie odstawali. Nie? No i ktoś przez kilkadziesiąt na przykład lat był nauczany w pewien określony sposób. Tak to się dzisiaj mówi, żył w swego rodzaju bańce. Czyli w takim właśnie zamkniętym środowisku, trochę jak ci ludzie w Nazarecie. I teraz nagle pojawił się internet i ten ktoś albo zaczął jeździć po świecie, przeprowadził się do dużego miasta, nie? Ale powiedzmy, że nie, dzisiaj to się często dzieje za przyczyną internetu, nie? Że nagle ktoś odpala, że tak powiem, jak to się popularnie mówi, YouTube'a, nie? I słyszy, że ktoś w kościele naucza inaczej, w jakiś nowy sposób. I natychmiast, tylko dlatego, że to jest nowy sposób, to to odrzuca. Mówi, nie, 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 ja nie będę tego słuchać, nie będę się z tym zgadzać, bo to jest nowy sposób nauczania. Tu są jakieś nowe treści, tu są jakieś nowe rzeczy. Inne niż te, które słyszałem od kilkudziesięciu lat. I taki człowiek wtedy czuje się zgorszony. Dokładnie tak jak ci ludzie w Nazarecie. No. A tymczasem być może jest tak, że po prostu żyjąc w tej właśnie przysłowiowej bańce, ten ktoś nie wiedział o wszystkim.
Nie wiedział o wszystkim. Mi już zdarzyło się nieraz, tak, kiedy rozmawiałem z księżmi na temat sposobu nauczania, tego, co ludziom mówimy, zambony i tak dalej, nie? Czy właśnie na YouTubie. Już nieraz usłyszałem coś takiego, że przepraszam, jeśli teraz kogoś właśnie zgorszę, <laughs> nie? Ale niestety, niestety, mówię to ze smutkiem, usłyszałem, wiesz, jednak ludziom nie można wszystkiego mówić tak otwarcie. No. Oczywiście nie stoi za tym chęć okłamywania ludzi, tylko tylko po prostu autentyczna troska, że ludzie tacy przeciętni, co nie studiowali teologii, że oni mogą zbyt takie szczegółowe rzeczy, zbyt o Panu Jezusie opowiedziane, czy też zbyt dokładnie opowiedzianą Ewangelię mogą błędnie zrozumieć. Że lepiej niech znają taką wersję bardzo uproszczoną, nie? Że świat jest czarno-biały, że na przykład Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, za złe karze. O tym miłosierdziu to tam lepiej za wiele nie gadać, bo kto to zrozumie, to nie wiadomo, to miłosierdzie. No to niektórzy to mogą potraktować jako pobłażliwość dla swoich złych czynów, no i wtedy będą źle postępować, więc tak nie nauczajmy, raczej niech to nauczanie będzie takie surowe, żeby ludzi trzymać w karmach. No bo przecież jednak nie, no Pan Jezus mówi, że trzeba być człowiekiem prawym, żeby pójść do nieba. Tak, a tymczasem Ewangelia jest bardzo trudna i skomplikowana. Dlatego, że ona jest niezapisana i nie jest zapisana tylko na kartach Pisma Świętego, ale przede wszystkim w osobie Jezusa Chrystusa. A wiadomo, że jeżeli mówimy nie o jakiejś książce, tylko o człowieku żywym, żywym, bo Pan Jezus żyje dzisiaj, tak, jest żywy, cały czas naucza. Chodzi właśnie, przychodzi do naszych miejsc, gdzie mieszkamy, do naszego życia i naucza. No to jeżeli tak, jeżeli przyjmiemy, uznamy, że Ewangelią jest sam Chrystus, to wtedy ta Ewangelia staje się trudna, wtedy wymagająca zaangażowania w poznanie osobiste Pana Jezusa.
No a być może rzeczywiście są ludzie, którzy nie są gotowi na taki trud. Tak. Zwyczajnie nie są gotowi. Nie to, że są jakiś źli, nie? Tylko po prostu nie są gotowi. Tak, oczywiście, żeby było jasne, przez to, co mówię, nie chcę powiedzieć, że jestem jakiś mądrzejszy od innych księży, czy lepiej coś wiem i tak dalej, ale postanowiłem podzielić się z wami dzisiaj właśnie tym moim doświadczeniem, że niestety my się trochę w Kościele boimy właśnie tego owego zgorszenia. I wolimy przemilczać pewne rzeczy, jakoś tak upraszczać po prostu właśnie Ewangelię. W związku z tym w ogóle naszą wiarę, życie wiarą. I próbujemy robić, no niektórzy mówią, że takie mówienie o Bogu miłosiernym to jest mówienie o Bogu, jakby był jakimś pluszowym misiem, no, pluszową zabawką. Nie, mi się wydaje, <laughs> znaczy no dobrze, no jeżeli ktoś tak to odbiera, nie, no, ale takie jest nauczanie Pana Jezusa. A już na pewno mi się wydaje, że nikt, ani papież, ja też staram się nie pomijać tych niepluszowych aspektów, elementów Jezusowego nauczania. Natomiast mam wrażenie, że niektórzy sobie wyobrażają Pana Boga, jakby był dwuwymiarowy, taki o właśnie, na obrazku. Na obrazku. No. Jakby miał tylko szerokość i wysokość. A tymczasem on jeszcze ma głębokość. On jest żywym człowiekiem. I mówić o nim jest naprawdę trudno. I bardzo trudno jest go przyjąć, uwierzyć. No bo łatwiej jest opisywać rzeczywistość, kiedy się uzna, że ona jest dwuwymiarowa, a dużo trudniej, kiedy jest trójwymiarowa. Tak. Kiedy jest trójwymiarowa, kiedy Bóg dla nas staje się też pewną głęboką rzeczywistością i to nieskończenie głęboką, to zaczyna się w naszym życiu, a jesteśmy wierzącymi w tego Boga, to zaczyna się w naszym życiu z jednej strony jakiś nowy i to spory trud poznawania tego Boga, ale z drugiej strony zaczyna się jakaś piękna przygoda, a przede wszystkim doświadczenie prawdy.
Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.